2 października 2019 roku. Przed chwilą wróciłem właśnie po złożeniu pism w szeregu instytucjach polskiego wymiaru sprawiedliwości. W tej oto reklamóweczce są te dokumenty i okazuje się, że ta reklamówka zawierająca wyłącznie pisma jest bardzo niebezpieczna według ochroniarzy Sądu Okręgowego w Warszawie, jak i również Sądu Najwyższego w Warszawie. Ta teczuszka, ta reklamówka i te pisma mogą w środku zawierać niebezpieczne narzędzie typu, cytuję słowa szefa ochrony Sądu Najwyższego, nóż stalowy. Według mnie takie traktowanie ludzi w Polsce przez władzę, a zwłaszcza przez sędziów, gdyż zapisy o bezpieczeństwie sądów wydają samodzielnie książęta na urzędach, prezesi sądów okręgowych, rejonowych. Dla mnie to jest poniżające, lekceważące wręcz traktowanie każdego z nas, normalnego człowieka, jako potencjalnego przestępcę, czego dowodem jest również, że można łatwo wytoczyć procesy ludziom, którzy mają zamiar dokonać czegoś lub przypisać im zamiar dokonania czegoś, typu Bruno Kwiecień i jego zamiar wysadzenia Sejmu Państwa Polskiego. Uznaję takie działania, takie traktowanie nas, ludzi normalnych, jako poniżające, jako nieludzkie, jako niegodne prawa ponoć cywilizowanego i prawem stojącego. Jeszcze raz pokazuję, tak oto teczka z tymi dokumentami. Brakuje tylko trzech właśnie kartek, które zostały złożone w Sądzie Najwyższym i Apelacyjnym. Jest miejscem, w którym można i może znajdować się bardzo niebezpieczne narzędzie w rodzaju stalowego noża.